No dobra. Idziemy teraz uwolnić Kerka do Olgi Jefimowej. Gdzie? Chodź tu, Kate. Wchodzimy do Olgi. No i widzicie, tu jest Kerk, ale nie zajmujemy się nim na razie. Przejdźmy tu do... Weźmy statuetkę. Ona się zaraz przyda. I tu powinna być kartka. Też weźmy. Na tej kartce powinien się kod znaleźć. Powinien, słuchajcie. Doktora Manglinga. No, zobaczmy. Zobaczmy go.
Och, oczywiście ta małpa Olga musiała na wszelki wypadek podrzeć kod.
No wiecie, w sumie dobrze zrobiła. Dobra, teraz idziemy tutaj do Kerka. Weźmy tutaj tę lupę. To nieważne, co to jest napisane. Ważna jest ta spinka. Wstecz. Teraz przekręcamy na tył. W zasadzie tu ma takie wahadełko, pewnie widzicie, nie? No tu lata. Musimy to wahadełko zatrzymać. Weźmy tutaj. Opuśćmy tu model i ściśnijmy to. Widzicie, że jak ścisnę, to się zatrzymuje, nie? A tylko, że trzeba czymś to złapać. Po to nam będzie ta spinka potrzebna. Użyjemy tej spinki tutaj. Ok, generalnie jest bardzo dobrze. I teraz odsućmy Kerka. Słuchajcie, musimy ten płyn, który tu jest, wylać. Otwieramy igłę, wylewamy to, co tu jest, czyli zielone. Zamykamy. I teraz z ekwipunku wybieramy gumi jagody, ten sok z gumi jagód, który dała nam szamanka. A tylko, że to jakoś... Aha, trzeba to otworzyć, a widzicie. I wlewamy. Widzicie, taki fioletowy jak <laughs> sok z gumi jagód. Zamykamy i uruchamiamy maszynerię. Psztyk. Do dna, Kerk.
Kate? Kate Walker?
O, działa.
Ale co ty tutaj robisz?
Później ci wytłumaczę, Kerk. Musimy natychmiast wracać do plemienia. Mamy razem przepłynąć jezioro.
Ok. Jeszcze muszę go uwolnić. A teraz wchodzimy tutaj. Otwieramy klapkę. No i oczywiście tu możemy się bawić z kodem, ale użyjemy tutaj obucha, czyli tej figurki. Załatwimy kod, elektronikę, uwolnimy Kerka i spadamy.
Właściwie to takie nieskuteczne zapięcie, nie? Żeby go uwolnić, wypadałoby użyć kodu. Ale jak nie mamy kodu, to można było z buta zdjąć i też zadziałało. No okej. Ups.
Kirk, uciekaj!
Cóż, nie mogą strzelać.
Brać ich.
Ten ma na malutkich nóżkach, on przebiera tak szybko, przypomina mi to człowieczka z jednego filmu. Sami swoi. <laughs> Ci, co oglądali, to wiedzą, o co mi chodzi. Też jak biegł, to tak szybko przebierał nogami. A jak widzicie, Kate i Kirk uciekają. Za chwilę powinni wejść na pokład statku i odpłynąć. A w międzyczasie jeszcze mała przygoda.
Dziękuję, że wróciłaś, Kate Walker. Widzisz, jak szybko biegam na nowej nodze?
Tak, Simon Steiner to zdecydowanie genialny rzemieślnik.
Wystarczy już tych obelg, Canton Walker. Już mi nie uciekniesz.
Oczywiście nikomu nic się nie stało. Bez szwanku wyszli.
Kate! Mój dziadek znalazł się? Nie ma go tu z wami?
Przykro mi, ale twój dziadek miał kolejny atak. Doktor Zamiatin stara się pomóc mu jak tylko może. Istnieje duża szansa, że szybko wróci do zdrowia.
Kate Walker, musimy iść.
Muszę już iść, Saro. Dziękuję za pomoc twoją i twojego dziadka.
To ja dziękuję, Kate. Masz, weź proszę ten szal. Będziesz o nas pamiętać.
Jest wspaniały. Dzięki, Saro.
Żegnaj, Kate Walker.
Nie doceniłaś tej kobiety, doktor Olgo Jefimowa.
Bez wątpienia. Ale gra trwa nadal, pułkowniku.
W istocie, ale my zmienimy trochę jej reguły.
No i uciekli. Płyną teraz. Oczywiście kapitan Obo popija sobie, co by to nie było, jakiś rum, bo to piraci rum pili. <laughs> Spokojnie, co się dzieje, alkohol u sterów.
Nie wydaje mi się, żeby picie przy sterach było najlepszym pomysłem.
Pływanie po jeziorze w porze kolacji bestii to nie najlepszy pomysł. To wręcz czyste szaleństwo.
Kapitanie, niech pan nie zaczyna znowu mówić o tym tak zwanym potworze. Przecież... O!
Na Boga! To potwór z jeziora! To on!
Co za bzdury, kapitanie. Proszę tam spojrzeć.
Najwyraźniej kra lodowa przesłoniła im drogę.
Tego tylko brakowało.
Da się to wyminąć?
Zeszlibyśmy z kursu na Nachodock i stracili zbyt wiele czasu. Lepiej użyć łamaczy lodu i próbować przebić się statkiem tędy. Dalej, jazda do maszynowni! Uruchom je!
Okej.
No dobrze, idę.
Tylko mi cię nie ociągaj, bo im dłużej tutaj tkwimy, tym lepsza będzie z nas przynęta dla tego potwora z głębin.